Przed nami Tomasz Jabłoński tuż przed wylotem do Argentyny. Jak samopoczucie?
Dobrze, samopoczucie w miarę dobre. Jedziemy, zobaczymy wielką niewiadomą na razie. Zobaczymy za parę dni, jaki będzie rywal i, i się okaże, jak, jak cała walka.
Igrzyska zapewnione. Nie ma więc gdzieś w głowie takiej myśli, żeby może nie bić się na całego, tylko gdzieś zostawić sobie jakiś tam margines, tak by uniknąć kontuzji?
Nie, nie, to, to, to nie, nie u mnie akurat. Więc na pewno dam się wszystko i wiem, że nie umiem po prostu się bić się na pół gwizdka, że tak powiem. Ale wiem, że jeszcze nie jestem w pełni formy, to po tej, po całych kontuzjach, po wszystkim późno zacząłem trenować i no i to takie pierwsze starcie na pewno ciężkie też psychicznie, bo to pierwsze wejście w obroty takie, więc... Ale na pewno tanio skóry nie sprzedam.
Nie jest tajemnicą, że jednak wolisz dłuższe dystanse, a trzy rundy to trochę inny boks. Czy w związku z tym będziesz starał się teraz boksować troszkę inaczej? Nawet w lidze W S B, tak by przestawić się znów na te trzy rundówki.
Nie, na razie, na razie chcę zaboksować po prostu swoje, chcę wejść w rytm po długiej przerwie, chcę, chcę zrobić dobrą walkę i na tym mi głównie zależy, nie będę na razie kombinował, później będziemy już przygotowywać się pod Rio i już na pewno będziemy to zmieniać na krótsze dystanse, treningi się trochę zmienią też, pewnie bardziej dynamiczne, krótsze, będziemy wchodzić w trzy rundówki.
Będziesz chciał się trochę oszczędzać w tym sezonie i dać więcej szans na przykład Rumińskiemu? Czy częste starty mają utrzymać się w tym rytmie, o którym mówisz?
No na pewno będzie rytm startów, tylko tu turniejowy, na pewno mój prezes o to zadba i będzie kombinował nad jakimiś turniejami bardzo mocnymi, na pewno będę musiał boksować, żeby no jednak się obić trochę przed tymi igrzyskami. Paweł, nie wiem, nie wiem jeszcze co z następną walką będzie dokładnie, kto będzie walczył, czy ja, czy Paweł, się okaże, to już nie ode mnie zależy, więc, więc to, to nie ja będę ustalał.
A za tobą sparingi w Warszawie, między innymi z rosyjskim zawodnikiem. Możesz nam powiedzieć troszkę o tych sparingach?
No przyjechał do mnie zawodnik, ale do Cetniewa, nie w Warszawie, w Cetniewie sparowaliśmy teraz. Przyjechał do mnie i z Rosji, ale miałem z nim już do czynienia na turnieju. Nawet u nich boksowałem kiedyś w finale właśnie z nim. Dobry zawodnik, bardzo wymagający, bo taki właśnie na pięć rund fajnie, bo musi, bardzo mnie męczył, więc musiałem mocno, mo, mocno się skoncentrować i nie dał się zepchnąć, bardzo silny fizycznie, taki przepychający zawodnik, więc całe pięć rund trzeba było z nim walczyć. A w Argentynie, jeśli trafię na zawodnika mistrza Argentyny, to jest też jakiś tam zawodnik, więc było do, dobre przetarcie na pewno.
Czyli taki styl, który tobie całkiem nie leży. To przepychanie widzieliśmy na Mistrzostwach Europy właśnie.
No, no ja też się lubię pchać, ale ni- niestety Rosjanin był silniejszy i trzeba było kombinować, no więc zmusił mnie do ciężkiej pracy, więc, więc pozytywnie.
E, Tomasz Jabłoński, medalista Igrzysk Olimpijskich. Realny scenariusz?
No, oczywiście, że realny. Jakby nie był realny, to mnie nie trenował, no. Po to tam jadę i, i wiem, że jest to do spełnienia.
Jakby nie było, to mnie trenował po prostu i rzucił boks, no.
Wyjazd na igrzyska, jedziecie teraz do, w ten podobny klimat, znaczy ten klimat, który tam będzie. No, na pewno nie jest to to, co będzie, ale czy uważasz, że to jest jakaś podstawa do ciebie, żeby zobaczyć, jak, jak będzie wyglądał w ogóle boks na tamtym terenie? Czy macie jakiś kalendarz zapełniony także e, jakimiś sparingami, czy tylko i wyłącznie przygotowujecie się, teraz tu się przygotowaliście i tam będzie tylko start?
Teraz będzie tylko start, no niestety jedziemy tam na cztery, max pięć dni, dokładnie nie wiem.
Tylko aklimatyzacja i...
Tak, tak, i od razu walka, ale sam już dla siebie chcę przeżyć ten klimat i zobaczyć, co będzie mniej więcej, właśnie jak będzie na igrzyskach, jak to przeżyć mniej, mniej więcej i, no i wyjść z tego obronną ręką, żeby...
A masz jakiś plan? Masz jakiś plan na, na, na pobyt tam, sam dla siebie, żeby tam zobaczyć, jak to będzie wyglądało?
Nie no, na pewno będę chciał w pierwsze dni właśnie trochę pobiegać po tym powietrzu, żeby szybko się zaaklimatyzować. Będzie mało czasu na dojście tak naprawdę z aklimatyzacją, bo walczymy już, przylatujemy w środę, w czwartek jest trening, w piątek mamy ważenie i w sobotę już walkę, więc za dużo czasu nie będzie, ale na pewno będę chciał trochę pochodzić po tam w tym klimacie, żeby jak najszybciej się przestawić.
A zapytam tak jako kapitana z drużyny, jak widzisz swoich z kolegów z drużyny? Jak, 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 jak zapatrujesz na ten wyjazd?
Nie, myślę, że dobrze, bardzo dobrze. Myślę, że wygramy. Przywieziemy pierwsze zwycięstwo. Pokonywaliśmy Argentynę. Myślę, że oni powinni mieć w psychice to, że przegrywali z nami nieraz. No i ty, jestem ciekawy swojego pojedynku, bo nie wiem tak naprawdę, z kim będę boksował.
Czyli przyda nam się zwycięstwo na wyjeździe.
Przyda, przyda się i na pewno postaram się o to, żeby je przywieźć.
No to życzymy naszej z Białej Panterze, żeby wytrzymała ten klimat i przywiozła stamtąd zwycięstwo.
Dzięki wielkie. Białe panterze. No, że będzie brązowe, nie wiem.
<laughs>